Zagrajmy dalej w Doom. Ukryty poziom epizodu drugiego. Fortress of Mystery. Tutaj też jest całkiem fajna muzyczka, tylko jesteśmy atakowani przez barony na samym początku. Natomiast sam poziom jest zdecydowanie głupi. Jest tutaj tylko jeden sekret, to tak naprawdę to nie jest sekret. To jest tylko zrobione po to, żeby... Zaraz wyjaśnię po co, tylko zabiję ich. Otóż w oryginalnym Doomie, jeżeli na mapie nie było żadnego sekretu yy, zrobionego przez mapera, to po przejściu takiego poziomu się pojawiało, że gracz odkrył zero procent sekretów, nie? Więc maperzy często stawiali jeden sekret na mapę, po to, żeby właśnie w takim, ten, w takim oczywistym miejscu, że zawsze on musi zostać odkryty, po to, żeby właśnie było napisane sto procent, nie? Że tak mapa naprawdę nie ma sekretu, no ale nie pokazuje zero procent, bo zero procent sugeruje, że po prostu nie udało ci się odkryć. Tak naprawdę nie ma co odkrywać, bo nie było, nie? No. A więc wstawiali taki fejkowy sekret, o. No, no i już w tym momencie widzieliście cały poziom. Prawie. Pozbieram co się da. W końcu po co to jest, nie? Tu jest wyjście. O właśnie, sekret is revealed. Tu też jest głupie z tymi kluczami, że nie mogli po prostu jednego dać, ale to chyba było zrobione po to, żeby za szybko nie można było przed tymi jabłkami uciec tutaj, nie? No, i to był koniec poziomu sekretnego epizodu drugiego. Zaczynamy poziom szósty, Halls of the Damned. Następny.